Pomyślmy o tym przez chwilę. A co jeśli sama nauka, ten nasz fundament rozumienia rzeczywistości, opiera się na zestawie niekwestionowanych wierzeń? Dziś weźmiemy pod lupę argument, który stawia znak zapytania przy tym, co wielu uważa za absolutną prawdę. To zdanie idealnie oddaje pewien ciekawy fenomen. Jest taki moment, kiedy nauka dla niektórych przestaje być metodą, a staje się, no właśnie, systemem wierzeń, prawie jak religia.
I tu, dokładnie tu, leży sedno sprawy. Mamy więc jakby dwie nauki. Jedna to taki zamknięty system, zbiór gotowych prawd, a druga to ciągłe poszukiwanie, to metoda, która żyje dzięki nieustannemu zadawaniu pytań.
No dobrze, ale jak nazwać taki dogmatyczny sposób myślenia o nauce? Okazuje się, że jest na to określenie. Nazywa się to ułudą nauki. A co to znaczy? Ano to, że w gruncie rzeczy wierzymy, iż nauka już wszystko zrozumiała, tak w zasadzie. A teraz? Teraz to już tylko kosmetyka, wypełnianie drobnych luk.
Co ciekawe, cała ta ułuda nauki stoi na dziesięciu filarach. Tak, dziesięciu fundamentalnych założeniach, a może raczej dogmatach, czymś, co często bierzemy za pewnik, za absolutną, niepodważalną prawdę.
Dokładnie tak, aż dziesięć. To na nich opiera się spora część współczesnego materialistycznego światopoglądu naukowego. I co najważniejsze, rzadko kiedy są one w ogóle kwestionowane. No to co? Zobaczmy, co to za dogmaty.
Dobra, to jedziemy z pierwszą piątką. Wiele z nich brzmi, no cóż, bardzo znajomo, jak coś z podręcznika. Pierwszy, natura jest mechaniczna, jak taki wielki, kosmiczny mechanizm zegarowy. Drugi, materia jest nieświadoma. Proste, prawda? Skała nie ma uczuć. Trzeci, prawa natury są stałe, niezmienne, na zawsze. Czwarty, klasyk. Całkowita ilość materii i energii jest stała. Zasada zachowania energii. No i piąty, który budzi mnóstwo emocji. Natura jest bezcelowa.
Okej, a teraz druga część tej listy, która wchodzi już na bardziej osobiste terytoria. Szósty. Dziedziczenie biologiczne jest materialne, czyli wszystko, co ważne, zapisane jest w genach. Siódmy. Wspomnienia to materialne ślady, jakieś tam połączenia neuronów w mózgu. Ósmy, bardzo ważne. Umysł znajduje się w mózgu. To po prostu aktywność mózgu. Z tego z kolei wynika dziewiąty. Zjawiska paranormalne to ściema, iluzja. No i na koniec dziesiąty, który dotyczy nas wszystkich. Jedyną skuteczną medycyną jest ta mechanistyczna.
I teraz uwaga, to jest ten kluczowy moment. A co jeśli na to wszystko spojrzeć inaczej? Co jeśli te dziesięć punktów to wcale nie są ostateczne prawdy? Co jeśli to są po prostu założenia? Bardzo mocne, owszem, ale wciąż tylko założenia.
I tu nie chodzi o to, żeby to wszystko od razu odrzucić. Absolutnie nie. Chodzi o coś znacznie prostszego, a zarazem, no, potencjalnie rewolucyjnego. O przeformułowanie.
Żeby to dobrze zobrazować, weźmy konkretny przykład. Dogmat numer pięć. Przedstawiony jest jako takie twarde, niepodważalne stwierdzenie.
A teraz zobaczmy, co się dzieje, gdy zrobimy jedną małą rzecz. Dodamy na końcu znak zapytania. Nagle to już nie jest dogmat, to jest pytanie. To już nie zamyka dyskusji, wręcz przeciwnie, to ją otwiera. To jest zaproszenie, żeby badać, szukać, dociekać.
Dobra, weźmy jeszcze jeden, żeby to utrwalić. Dogmat numer osiem. Znowu, brzmi jak ostateczna prawda, prawda?
I znowu ta sama prosta sztuczka. Zamieniamy to w pytanie, czy umysł jest ograniczony wyłącznie do mózgu. To nie kwestionuje, że umysł i mózg są ze sobą ściśle powiązane, ale otwiera nam to drzwi do badania świadomości w zupełnie inny, o wiele szerszy sposób.
No dobrze, ale po co to wszystko? Co nam to daje? Dlaczego taka zmiana perspektywy jest tak ważna?
Okazuje się, że korzyści są, no, ogromne. Po pierwsze, nauka staje się po prostu ciekawsza, bardziej fascynująca. Zamiast ciągle bronić starych założeń, może wreszcie swobodnie odkrywać nowe terytoria. Staje się, no, po prostu wolna.
I jest taki cytat, który idealnie to wszystko podsumowuje. Nauka jest o wiele zabawniejsza, o wiele ciekawsza, o wiele bardziej wolna, gdy zamieniamy dogmaty w pytania. I trudno się z tym nie zgodzić, bo przecież o to w nauce chodzi, prawda? O zadawanie pytań.
I tak na koniec zostaje nam jedno ważne pytanie. Jeśli faktycznie zaczęlibyśmy tak podchodzić do nauki, jeśli zamienilibyśmy te wszystkie dogmaty w otwarte pytania, to co moglibyśmy odkryć? Jakie niesamowite możliwości czekają tuż za rogiem, za granicą tego, co dziś wydaje nam się pewne?